Witajcie. W związku z tym wszystkim, co się dzieje, mam dzisiaj podwójne zaproszenie dla Was. Przede wszystkim zapraszam wszystkich wolnych ludzi, wszystkich, którzy czują się wolnymi, bądź wszystkich, którzy mają wrażenie, że aktualnie ich państwo ogranicza bądź próbuje ograniczać wolność, na lubelski spacer z miłości do wolności. Odbędzie się on w piątek w Lublinie. Rozpocznie się o godzinie 17:17 na placu przed lubelskim zamkiem. Przybądźcie. My będziemy bez względu na pogodę. Wy też nie bójcie się ewentualnego deszczu i przyjdźcie wyrazić swoją radość z bycia wolnym człowiekiem i sprzeciw wobec tego, co dzieje się z ograniczaniem naszej wolności. To jest pierwsze zaproszenie. Możecie zabrać jakieś transparenty, możecie zabrać sąsiadów, przyjaciół, możecie zabrać swoje ciało, swoją wolność, przyjść i razem z nami zamanifestować to, że macie dość ingerencji w naszą wolność. To jest wydarzenie, które się odbędzie jutro w Lublinie. Zachęcam również wszystkich z miast bliższych i dalszych do tego, żeby dotarli. Nie wiem, skrzyknijcie się na grupach, zapytajcie się, może ktoś jedzie samochodem, zrzućcie się na paliwo i przyjedźcie. No nie jesteśmy w stanie zrobić takiego spaceru w każdym mieście, ale możemy tutaj w Lublinie jako stolicy województwa wyrazić to, że w tym województwie żyją i chcą żyć wolni ludzie. Dlatego ważna jest wasza obecność. Drugie zaproszenie dotyczy czegoś, co się wydarzy 18 września w sobotę. Od godziny 9 rozpocznie się pierwszy Kongres Środowisk Wolnościowych. Będzie on podzielony na trzy bloki. Pierwszy będzie dotyczył sytuacji państwa neoliberalnego. W trakcie tego bloku głos zabierze m.in. profesor Piotrowski czy profesor Zajączkowski, którzy będą mówić o sytuacji, jaka jest w naszym państwie z punktu widzenia państwowości. Drugi blok dotyczy kwestii medycznych, podczas którego dr Hałat, dr Basiukiewicz, dr Witczak będą przedstawiali wiedzę medyczną popartą swoim autorytetem i doświadczeniem, z narażeniem się na różne represje, dotyczącą zagadnień związanych z tym wszystkim, co się dzieje wokół kwestii i tak zwanej medialnie pandemii. Trzeci blok będzie dotyczył sytuacji informacyjnej, kwestii cenzury, możliwości wyjaśniania pewnych rzeczy. W nim weźmie udział m.in.
Grzegorz Płaczek. Wydarzenie odbędzie się w Lublinie. W linku macie opisy do obu tych wydarzeń. Zachęcam do promowania i do wybierania się. Ja zrobię wszystko, żeby z obu tych wydarzeń była dla Was relacja na żywo, streaming. Jak uda mi się to dobrze zrobić, to się dopiero okaże i będziecie mogli to sami ocenić. Jeżeli nie będzie nawet streamu na żywo, to obiecuję, że później też wrzucę jakieś obszerniejsze relacje, które będą pozwalały Wam uzupełnić swoją wiedzę o to, co się wydarzyło w trakcie obu tych wydarzeń. To mamy już drugą rzecz. Trzecia rzecz jest taka, że chciałem Wam tylko tak z ciekawości powiedzieć, że po spełnieniu wymagań YouTube'a dotyczących zostania oficjalnym partnerem w momencie, w którym się prowadzi kanał, który spełnia ich kryteria oglądalności, ilości subskrybentów, dostałem wiadomość, że jak pousuwam ze swojego kanału różne treści, które naruszają ich zasady, przy czym nie wskazali żadnych treści, a przywołują się na ogólne zasady, no cóż, nie uda mi się to, dlatego że nie zamierzam zmieniać treści swoich wystąpień i nie zamierzam się dogadywać z kimś, kto wywala mój film i daje mi bana na jakiś czas za to, że mówię na przykład o kwestii powikłań związanych z zapaleniem mięśnia sercowego czy osierdzia po wkłuciu preparatu, który ma chronić przed zachorowaniem. W zasadzie nie ma chronić przed zachorowaniem, nie ma chronić przed rozprzestrzenianiem, ma w zasadzie chronić tylko przed ciężkim przechorowywaniem, co jest na razie jeszcze kwestią sporną i nie do końca są znane skutki długofalowe. Ten mój materiał został usunięty, a tydzień później okazało się, że te informacje zostały oficjalnie wprowadzone do ulotek. Więc tak jakby nie jestem w stanie spełnić kryteriów YouTube'a co do tego, ale kiedyś jeszcze na ten temat pogadamy. Więc w skrócie przypominam. Wszyscy wolni ludzie, którzy są w stanie się skrzyknąć i są w stanie dotrzeć. Lublin, plac przed Zamkiem Lubelskim, na schodach, na dole, na placu, na parkingu. Na pewno się znajdziemy, będzie nas dużo. Docierajcie śmiało, bez względu na pogodę, ten spacer się odbędzie. Z miłości do wolności, piątek, 17 września, godzina 17:17 zaczynamy. Przejdziemy się razem przez Lublin, żeby pokazać, że uważamy się za wolnych ludzi. Może zapukamy do pana prezydenta, żeby pogadać z nim na temat kwestii uruchamiania w szkołach punktów szczepień i przekażemy nasze uwagi dotyczące naszego stanowiska i naszego zdania na ten temat. I sobota, 18 września od godziny 9 do 17:30, również w Lublinie. Informacje szczegółowe w opisie. Będzie miał miejsce pierwszy kongres środowisk wolnościowych. Zapraszam do udostępniania materiału, subskrybowania kanału, póki jeszcze nie został ostatecznie zablokowany przez YouTube'a, pisania w komentarzach, co wam się podoba, co się nie podoba, albo co trzeba było się zająć. I pamiętajcie, że wolność wygra. Być może będzie tak jeszcze, że swoim trepem ci niedowartościowani ludzie będą musieli docisnąć jeszcze nie wiadomo kogo i nie wiadomo jak bardzo, ale z każdą chwilą ilość osób, która ma dość braku poszanowania wolności, się zwiększa i nie poradzą sobie z tym. Przyjdź, Wyraź się, powiedz, jestem wolny i nic nie możecie mi zrobić. Jestem wolny i niezależny od waszych wpływów. Zapraszam.